Dziś nowy odcinek mojego cyklu, tym razem edukacja. Konfederacja proponuje bon edukacyjny w formie skrajnie radykalnej i niemożliwej do wprowadzenia. Miałoby to działać tak, iż każdy uczeń otrzymałby bon, a szkoła, którą wybrał, otrzymywałaby idące za tym bonem pieniądze. Pytanie, co się stanie, jeśli do części szkół pójdzie tylko garstka uczniów? Wtedy środki z tego bonu nie wystarczą nawet na ogrzewanie, nie wspominając o wynagrodzeniach dla nauczycieli. Taka szkoła będzie musiała ogłosić bankructwo, czyli zostać zamknięta. No i wtedy gdzie pójdą uczniowie, jeśli wydarzy się na przykład to w trakcie roku szkolnego? Konfederacja proponuje też, aby szkoła opracowała własny autorski program nauczania. Państwo zgodnie z tą koncepcją ma się zupełnie nie wtrącać w ofertę programową szkół. No dobrze, a co będzie, jeśli całe roczniki w słabszych szkołach będą wylewać egzaminy? A co jeśli w danym powiecie staną same słabe szkoły? Przecież wiejskie szkoły powinny być znacznie lepiej finansowane niż to wielkomiejskie, bo tam się trudniej uczy. Kto będzie oceniał, że zapewnione jest minimum standardu nauczania? Konfederacja chce zostawić polską edukację bez jakiegokolwiek nadzoru. Ten program to fikcja i to z wielkimi dziurami. Moja propozycja jest inna. Szkoła jest solidarnym dziełem państwa i obywateli. Nauka musi być realnie dla wszystkich dostępna. Nie możemy się godzić na obecne wynagrodzenia nauczycieli, karanych de facto z przyczyn politycznych. W następnym odcinku propozycja zmian w zasadach handlu ziemią, które postulują konfederaci. Obserwuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków tego cyklu.